Dajcie Ojczyźnie Polaków, nie pachołków, ludzi silnych, odważnych, zdolnych do wielkich wysiłków. Te słowa wypowiedział w siedemnastym wieku ojciec Papczyński. Wczoraj świętowaliśmy jego wspomnienie. Nagrałem kilka filmików z jego sanktuarium, tam gdzie przebywa jego doczesna postać. Zachęcam, żeby odwiedzić go. Naprawdę miejsce bardzo niezwykłe i no, można go konkretnie odwiedzić. Muszę wam się przyznać, że nie, nie miałem odwagi tych słów zacytować wczoraj czy przedwczoraj, przed wyborami, żeby nie być oskarżonym o złamanie ciszy wyborczej. Bo chociaż te słowa były wypowiedziane przez świętego Stanisława Papczyńskiego w siedemnastym wieku, to to wydają się być niezwykle aktualne. Zobaczcie, jak jesteśmy rozpracowywani ciągle w ten sam sposób, a posiadamy naprawdę ogromne, ogromne zasoby, takie potencjał kulturowy wynikający z katolickiej religii, z naszej historii, która właśnie była ugruntowana naszymi wierzeniami, wierzeniami naszych przodków. Ojciec Stanisław był niezwykłą postacią. Myślę, że może dzięki niemu mamy króla Sobieskiego, ponieważ on spowiadał ówczesnego hetmana, a później towarzyszył mu w wyprawie wojennej. Miał ogromny wpływ na to, co działo się w Polsce. W Warszawie głosił bardzo mocne kazania. Był świetnie wykształcony, chociaż pochodził z chłopskiej rodziny. Ojciec był kowalem. Święty Stanisław jest przykładem tego, jak należy być wytrwałym. Jeżeli coś ci się w życiu nie udaje, to zapoznaj się z jego życiorysem. Tu do filmu dołączę krótki, krótki link do filmu o świętym Stanisławie. Warto obejrzeć. Święty Stanisław wymagał przede wszystkim od samego siebie, ale też był bardzo konkretny w głoszeniu słowa. Był tak konkretny, że porwano go. Porwano, wywieziono na Węgry i do końca nie było wiadomo, co się z nim stanie, ale przeżył. Matka Boża go wybawiła. Te słowa są o tyle mocne, że myślę, że bracie i siostro, czas na ciebie. Daj siebie ojczyźnie, odkryj swoją godność, odkryj swoją wielkość. I niech ta wielkość zrodzi się w modlitwie, w odkryciu Bożej mocy i Bożej łaski, która chce działać przez ciebie. I niech